Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich i zapraszam na trzecią część kryptowalutowego poradnika, po którego obejrzeniu będziecie mieli wszystkie niezbędne informacje, aby sprawnie i samodzielnie poruszać się po rynku kryptowalut. No i oczywiście z góry chciałbym podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze. A to będzie część trzecia, w której porozmawiamy przede wszystkim o bezpieczeństwie, a także na początku poruszymy temat możliwości, jakie daje nam technologia blockchain i dlaczego każdy z nas powinien z nich skorzystać, a następnie przejdziemy do portfeli kryptowalutowych. Powiem Wam przede wszystkim, jakie są między nimi różnice, z których powinniście zdawać sobie sprawę, a następnie przejdziemy również do obsługi portfela kryptowalutowego. Pokażę Wam szybko, jak można łatwo przelać środki z giełdy kryptowalut właśnie na portfel zewnętrzny, a następnie poruszymy również tematykę innych zagrożeń, które czyhają na młodych inwestorów, w szczególności na rynku kryptowalut. Także powiem Wam, na co zwrócić uwagę w szczególności na początku swojej drogi, a także jak zadbać o bezpieczeństwo jeszcze zanim rozpoczniemy handel, a także być może część z Was jest już na rynku od jakiegoś czasu, natomiast nigdy głębiej się nad tym nie zastanawiała, także powiem Wam, jakie praktyki warto podjąć, aby bezpiecznie inwestować na rynku kryptowalut, a ja już nie przedłużam, łapa w górę i zapraszam do oglądania. Dobra, więc zanim przejdziemy do rzeczy, może tak słowem wstępu powiedzmy sobie, jakie w ogóle możliwości daje nam technologia blockchain, ponieważ to właśnie w związku z powstaniem Bitcoina po raz pierwszy w historii człowiek ma możliwość, aby to we własnej osobie być posiadaczem swoich własnych środków i nie być tutaj zależnym od żadnej strony trzeciej. No i na tym etapie myślę, że po raz kolejny w tym poradniku nawiążemy do white paperu Bitcoina, o którym wiele mówiłem w pierwszej części tego poradnika, także jeżeli jeszcze tego materiału nie widzieliście, no to serdecznie zapraszam do obejrzenia. Oczywiście link do playlisty znajdziecie w opisie tego materiału, a wracając do samego white papera, to już w nim pojawiła się informacja o potencjalnym wyeliminowaniu strony trzeciej. No i tutaj również warto nawiązać do samej genezy powstania Bitcoina i tutaj po raz kolejny przypomnę, że był to rok 2008, a sam Bitcoin powstał jako odpowiedź na kryzys finansowy, który wtedy miał miejsce, przez który, krótko mówiąc, duża część zwykłych szarych osób wylądowała po prostu na bruku. No i tutaj warto wspomnieć, że jako winowajców tego kryzysu wskazuje się cały sektor bankowy. No i tutaj mamy odpowiedź na rozwiązanie tego problemu, czyli Bitcoina, który jest systemem finansowym, ale już nie opartym na wzajemnym zaufaniu, tak jak ma to miejsce w przypadku walut fiducjarnych, jak polskie złotówki czy też amerykańskie dolary, tylko jest to system finansowy oparty na wykonanej pracy, o czym więcej oczywiście mówiłem w pierwszej części tego poradnika, No ale teraz tak dla szybkiego przypomnienia przed Waszymi oczami wykres mocy obliczeniowej, która zabezpiecza sieć Bitcoina. No i jak widzicie, ona rośnie w wykładniczym tempie i cała przeznaczona ta moc obliczeniowa jest naszą gwarancją, że ten system finansowy działa w niezmienny sposób. Natomiast w przypadku walut fiducjarnych, w zależności od tego, jak zadecydują banki centralne, mamy na przykład szalejącą inflację, tak jak ma to miejsce w ostatnich latach. No i efekty tego odczuwa każdy z nas na własnej skórze, czy to przez rosnące ceny energii, czy też przez rosnące ceny codziennych produktów. No a w porównaniu do aktywa, które ma ograniczoną podaż, jak to ma miejsce w przypadku Bitcoina, te proporcje wyglądają po prostu odwrotnie. I czy ktoś chciałby z Was polemizować z tym, co widzi teraz na swoim ekranie? Myślę, że nie. Dobra, ale jednak bardziej wróćmy do meritum, bo trochę odbiegłem od tematu. No i o co w ogóle chodzi z tym powiedzeniem be your own bank, czyli bądź swoim własnym bankiem. No i teraz tak w bardzo dużym uproszczeniu chodzi o fakt, że na rynku kryptowalutowym oczywiście mamy dostęp do portfeli kryptowalutowych, natomiast musicie wiedzieć, że te portfele to też nie jest tak, że oddajemy im swoje środki, tak jak to ma miejsce w przypadku powiedzmy takich tradycyjnych banków, gdzie wpłacamy swoje środki na konto banku i bank ma jakby stały dostęp do naszych środków, tak? W przypadku technologii blockchain i rynku kryptowalut wygląda to nieco inaczej i już tłumaczę, o co tak naprawdę chodzi. Mianowicie chodzi o fakt, że nawet jeżeli korzystamy powiedzmy z portfela Y i mamy na nim swoje bitcoiny na sieci Bitcoin, tak, następnie ta aplikacja znika z rynku, powiedzmy, że twórcy blokują do niej dostęp, to my dalej możemy swoje środki odzyskać, tak? Pojawiają się wtedy takie kwestie jak klucze prywatne, czy też frazy seed, natomiast jeżeli te informacje posiadamy, no to dalej mamy dostęp do swoich środków, ponieważ one dalej są na blockchainie, a ten wcześniej wspomniany portfel umożliwiał nam jedynie dostęp do tych środków, no i posiadał jakiś taki bardziej zoptymalizowany interfejs. Dobra, i teraz taka jedna ważna informacja, być może szokująca dla części początkujących inwestorów. Natomiast jeżeli chodzi o dostęp do portfeli kryptowalutowych, no to oczywiście po jego konfiguracji będziecie mogli ustawić jakieś hasło, które umożliwi Wam dostęp, natomiast ten dostęp będzie tylko na wskazanym urządzeniu. Natomiast jeżeli to urządzenie powiedzmy zostanie utracone, no to wtedy pojawia się wątek fraz seed i to właśnie te frazy seed umożliwiają Wam odtworzenie dostępu do Waszego portfela. A czym są frazy seed? W dużym uproszczeniu chodzi o fakt, że jest to od 12 do 24 losowych słów w języku angielskim i dopiero po wpisaniu ich w odpowiedniej kolejności będziecie w stanie odtworzyć dostęp do swojego portfela. No i idąc dalej, Przechodzimy do bardzo popularnego wyrażenia na rynku kryptowalut, czyli nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. No i skąd wzięło się to powiedzenie, też już Wam tłumaczę i wspominałem o tym również w pierwszym odcinku. Mianowicie na rynku oczywiście mamy bardzo dużo giełd kryptowalutowych, a w większości nowi inwestorzy korzystają z podmiotów scentralizowanych. Natomiast tutaj pojawia się pierwsze zagrożenie, ponieważ historia rynku kryptowalut już niejednokrotnie nas nauczyła, że nie twoje klucze to również nie twoje kryptowaluty, ponieważ mieliśmy w historii wiele przypadków, gdzie giełdy kryptowalutowe po prostu upadały i narażały na straty swoich klientów. Oczywiście pierwszym takim głośnym przypadkiem był Mt. Gox z roku 2014, kiedy to jako największa giełda bitcoinowa na świecie zaliczyła upadek. Natomiast oczywiście nie był to jedyny taki przypadek, bo całkiem niedawno, niespełna 2 lata temu, miał miejsce upadek giełdy FTX, która naraziła na straty swoich klientów w wysokości bagatela 16 miliardów dolarów. No i teraz przechodzimy właśnie do sformułowania not your keys, not your tokens, ponieważ, tak jak wspominałem wcześniej, giełd kryptowalutowych nie powinniśmy traktować jako banki. Nie jest to miejsce, gdzie powinniśmy wpłacać nasze środki i je tam zostawiać, natomiast giełdy kryptowalutowe powinniśmy traktować bardziej jak kantory, gdzie przychodzimy z jedną walutą i wymieniamy ją na drugą, natomiast to, co wymienimy, oczywiście zabieramy ze sobą. No i tutaj przechodzimy do meritum, czyli do portfeli kryptowalutowych. Dobra, a więc przechodząc do rzeczy, na początku musicie wiedzieć, że portfeli kryptowalutowych na rynku są różne rodzaje i działają one w różny sposób. Mamy portfele sprzętowe jak Ledger, gdzie oprócz aplikacji mamy jeszcze urządzenie, które służy do autoryzacji naszych transakcji, ale mamy też na przykład rozwiązania bezpłatne jak portfel MetaMask, który jest rozszerzeniem do naszej przeglądarki. Natomiast to oczywiście nie wszystko, no bo oprócz tego mamy na przykład portfel Exodus, który na komputerze musimy pobrać jako oddzielny program i on również umożliwi nam zarządzanie naszymi aktywami. Natomiast to oczywiście nie jedyne różnice, no bo oczywiście musimy mieć na uwadze, że za taki portfel sprzętowy już będziemy musieli zapłacić i jego ceny wahają się powiedzmy od 300 do 500 zł. Natomiast jeżeli chodzi o taki portfel przeglądarkowy, no to to jest rozwiązanie całkowicie bezpłatne i nie musimy ponosić żadnych dodatkowych kosztów, co może być po prostu zbędne na początku naszej drogi. Natomiast musimy mieć świadomość, że nie są to jedyne różnice, ponieważ diabeł tkwi również w tak zwanych szczegółach. I teraz tak, po pierwsze, na tym etapie, tak jak mówiłem wcześniej, możemy wpłacić środki na giełdę i je tam zostawić, natomiast wtedy korzystamy z zewnętrznej strony trzeciej, która po prostu zarządza naszymi aktywami.
Natomiast w przypadku korzystania z portfeli kryptowalutowych zewnętrznych, przede wszystkim pierwsza różnica jest taka, że sami zarządzamy własnymi aktywami i tutaj żaden podmiot trzeci nie ma do nich dostępu. Natomiast oczywiście na tym różnice się nie kończą, ponieważ jeżeli przejdziemy dalej, no to same portfele kryptowalutowe dzielą się również na te ciepłe i na zimne, czyli mamy tak zwane hot wallety i cold wallety. I o co tutaj tak naprawdę chodzi? Po pierwsze, za taką główną różnicę jest uznane bezpieczeństwo, ponieważ w przypadku portfeli zimnych nasze klucze prywatne nigdy nie opuszczają samego portfela i nie można powiedzieć, że nie wpływają do internetu. Inaczej ma się sytuacja w przypadku portfeli gorących. Poza tym różnica jest najczęściej w samym użytkowaniu, ponieważ te zimne wallety zwykle obsługa ich jest bardziej skomplikowana, a interfejs dla portfeli gorących jest bardziej przyjazny. No kolejną różnicą będzie koszt, czyli hot wallety są najczęściej bezpłatne, natomiast w przypadku portfeli zimnych, no będą one wiązały się z zakupem, o którym mówiłem wcześniej. No i teraz tak, dla Was jako osób początkujących, ja myślę, że śmiało mogę polecić dwa takie podstawowe portfele, które również i mi pomogły na początku mojej drogi. I pierwszym z nich jest portfel Exodus, który jest oczywiście bezpłatny. Ściągacie aplikację na telefon, czy też aplikację na komputer i bezpiecznie możecie zarządzać swoimi aktywami. A jeżeli chcielibyście zainwestować w portfel sprzętowy, no to ja osobiście korzystam z Ledgera. Raczej jest to najbardziej popularny portfel sprzętowy dostępny na rynku i jeżeli chcecie go teraz kupić, no to w opisie do tego materiału dołączam link do promocji. Jeżeli z niego skorzystacie, no to zyskacie dodatkowo od 5 do 20 dolarów w bitcoinie, w zależności od wybranego modelu. No i myślę, że na taki krok warto się zdecydować, ponieważ tutaj zyskujecie przede wszystkim bezpieczeństwo i gwarancję tego, że sami będziecie zarządzać własnymi aktywami i żaden podmiot trzeci nie będzie miał na to wpływu. Oczywiście Ledger nie jest jedyną propozycją, jako alternatywa z tych bardziej popularnych, no to na pewno mamy również portfele od Trezora. Tutaj żadnego linku dla Was nie mam, natomiast oczywiście jeżeli ktoś woli Trezora, no to również na pewno warto go zakupić. Ponadto powiedzmy sobie o takich podstawowych różnicach, jeżeli chodzi o portfele kryptowalutowe, no bo dla przykładu mamy również portfel MetaMaska, który jest jednym z najbardziej popularnych portfeli, jeżeli chodzi o łańcuch Ethereum. No i tutaj właśnie przechodzimy do meritum, ponieważ niektóre portfele obsługują tylko wybrane sieci. No i tak jest na przykład w przypadku MetaMaska, który skupia się na Ethereum Virtual Machine. To znaczy, że jeżeli chodzi o dostępne na tym portfelu sieci, no mamy oczywiście sieć Ethereum, mamy także Binance Smart Chain, natomiast na przykład na MetaMaska nie jesteśmy w stanie przesłać naszego Bitcoina, ponieważ po prostu MetaMask tej sieci nie obsługuje. No i tak samo sytuacja ma się w przypadku blockchaina Solany.
Także myślę, że każdy z Was zgłębi to mocniej z biegiem czasu. Natomiast tych różnic należy mieć świadomość, ponieważ jeżeli prześlemy teraz bitcoina na adres, który widzimy na swoim MetaMasku, no to nasze środki zostaną utracone, ponieważ wyślemy bitcoina po sieci Bitcoin na sieć Ethereum, co po prostu się nie uda. Natomiast na szczęście oczywiście nie wszystkie portfele są aż tak skomplikowane, no bo tutaj na przykład macie widok z portfela Trust Wallet, który moim zdaniem również będzie dobrym rozwiązaniem dla osób początkujących. No i jaka tutaj jest różnica? Tutaj oprócz posiadanych kryptowalut w portfelu widzimy obok dopisek, z jaką siecią mamy do czynienia. No i teraz dla przykładu, jak widzicie, mamy Ethereum po sieci Ethereum, mamy BNB po sieci BNB Smart Chain, no i mamy Bitcoina po sieci Bitcoina, czyli z automatu mamy podpowiedź co do sieci, jaki adres pobieramy. No bo teraz, jeżeli chcielibyśmy przesłać nasze środki z giełdy na portfel zewnętrzny, no to potrzebujemy adresu naszego portfela. No i jak widzicie, ogólnego adresu portfela w tym przypadku nie widzimy, tak jak miało to miejsce w przypadku MetaMaska, gdzie ten portfel mamy wyszczególniony tutaj w górnej części ekranu. W przypadku Trust Walleta takiego ogólnego adresu nie mamy. No i wynika to właśnie z faktu, że portfel umożliwia obsługę różnych sieci. Także w tym przypadku, jeżeli chcemy pobrać nasz adres portfela bitcoinowego, wystarczy, że klikniemy na ikonkę bitcoina, a następnie mamy możliwość zarówno wysłania naszych środków, jak i otrzymania, czyli klikamy guzik Receive i wyświetla się adres naszego portfela, bądź też QR kod, który możemy zeskanować, na przykład w przypadku, gdy chcemy zrobić transakcję z poziomu naszego telefonu. A jeżeli już mamy adres naszego portfela, no to sam proces wypłaty środków z giełdy jest naprawdę bardzo prosty. Tak naprawdę niezależnie z jakiej giełdy korzystacie, te interfejsy są praktycznie takie same. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda na przykładzie giełdy MEXC, natomiast na samym Binance wygląda praktycznie tak samo. Także wchodzimy w widok naszego portfela i już w nagłówku mamy opcję wypłaty, czyli Withdraw, a tak naprawdę jeżeli przejdziemy do listy dostępnych aktywów, to również po prawej stronie obok każdego z nich jest taka opcja. No i tak naprawdę jeżeli ją wybierzemy, no to pojawi się okno, gdzie po pierwsze mamy do wyboru kryptowalutę, której transferu chcemy dokonać, następnie mamy do wklejenia adres oraz wybór sieci, po której chcemy dokonać wysyłki. No i tutaj przechodzimy do kolejnej bardzo ważnej kwestii, ponieważ w zależności z jakiego blockchaina będziemy kryptowaluty wysyłać, no to będą znaczne różnice w kosztach naszego transferu. No i tutaj dla przykładu na giełdzie MEXC, jeżeli wybierzemy sieć dla wysyłki tokena USDT, No to oczywiście token USDT jest obsługiwany na naprawdę wielu, ale to wielu sieciach. No ale dla przykładu, jeżeli chcielibyśmy użyć sieci Ethereum, no to koszt tej wysyłki to aż 4 dolary, co w przypadku inwestycji małych kwot może się okazać mocno nieopłacalne. Natomiast oczywiście taki token USDT możemy wysłać po sieci BNB, gdzie ten koszt będzie znacznie niższy, a tak naprawdę w tym przypadku nie będzie go wcale. Natomiast na tym etapie musicie pamiętać, że o tyle o ile wysyłka z giełdy na giełdę jest dosyć prosta i możemy korzystać tutaj z pełnego spektrum sieci, bo zazwyczaj giełdy obsługują wiele łańcuchów. Natomiast w przypadku przelewu środków z giełdy na portfel zewnętrzny, no tutaj najlepiej pozostać przy tej sieci macierzystej, czyli jeżeli chcielibyśmy wysłać Ethereum, no to musimy je wysłać po sieci Ethereum i nie możemy skorzystać z sieci Binance Smart Chain. Także tutaj niech każdemu z Was zapali się taka lampka podczas pierwszych transakcji, natomiast wierzę, że każdy z Was sobie poradzi, ponieważ jest to bardzo proste i jeżeli wybierzemy sieć, wpiszemy adres, zatwierdzamy naszą transakcję, trwa to dosłownie chwilę. Jeżeli macie ustawioną weryfikację dwuetapową, no to będzie potrzebny kod z aplikacji Authenticator. No i następną kwestią jest również czas realizacji, ponieważ przesyłka kryptowalut nie jest to wysłanie SMS-a, nie zawsze odbywa się w ułamku sekundy, no i czasami taki transfer trwa od kilku do kilkunastu minut w zależności od wybranej sieci, no ale tutaj polecam większe zgłębienie tego tematu, gdy będziecie chcieli dokonywać większej ilości transferów. Dobra, a teraz na koniec powiedzmy sobie o zagrożeniach, z których również powinniście zdawać sobie sprawę, no bo oczywiście w związku z tym, że możecie być swoim własnym bankiem, wiążą się też pewne zagrożenia, no nie ma co ukrywać, ponieważ pewnie niejednokrotnie słyszeliście, że ktoś stracił fortunę, ponieważ utracił dostęp do swoich bitcoinów. No i tutaj ponownie cofniemy się do fraz seed, czyli do tych 12 do 24 słów, dzięki którym możecie odzyskać dostęp do swojego portfela. Natomiast w przypadku, gdy te frazy seed zgubicie, no to odtworzenie dostępu będzie po prostu niemożliwe, ponieważ jeżeli chodzi o blockchain, nie mamy tutaj żadnej infolinii, nie mamy funkcji odzyskiwania hasła za pomocą e-mail, także w momencie, kiedy stracicie dostęp do fraz seed, stracicie również dostęp do swojego portfela. No i tutaj również bardzo ważna kwestia, czyli przechowywanie tych fraz seed, ponieważ na waszym miejscu po pierwsze trzymałbym je w dwóch bezpiecznych miejscach, to znaczy w dwóch kopiach, nie wiem, być może u kogoś z rodziny, bądź też w jakiejś skrytce pocztowej. Natomiast uważam po pierwsze, że jedna kopia może być niewystarczająca, ponieważ zawsze istnieje ryzyko, że stracimy do niej dostęp. Po drugie, no też przestrzegałbym przed trzymaniem takich rzeczy w w różnego rodzaju chmurach. Ogólnie chmury uchodzą za dosyć bezpieczne, natomiast w przypadku fraz seed naprawdę zachowałbym ostrożność i zaufałbym tym standardowym rozwiązaniom, czyli kartka i długopis oraz dwie kopie w dwóch bezpiecznych miejscach, co po prostu pozwoli Wam ograniczyć ryzyko, że w pewnym momencie stracicie dostęp do swoich środków. No a też często bywa tak, że w danym momencie jakieś aktywo jest dla nas mało interesujące, natomiast po latach może się okazać, że jego cena wystrzeliła, no i chcielibyśmy do tego wrócić po czasie, no a często okazuje się, że wtedy jest już za późno, no bo oczywiście historia zna wiele głośnych przypadków, gdzie ludzie stracili dostęp do swoich bitcoinów, natomiast moim osobistym zdaniem co najmniej drugie tyle osób po prostu się do tego nie przyznaje, ponieważ jest im najzwyczajniej w świecie głupio. A idąc dalej, na pewno warto wspomnieć o atakach phishingowych, czyli mam tutaj na myśli różnego rodzaju linki, które otrzymujecie, które w dużym uproszczeniu często zawierają różnego rodzaju wirusy, przez które możecie stracić dostęp do swojego konta, bądź też bardzo popularne na rynku kryptowalut są wiadomości phishingowe, czyli taka teoretycznie wiadomość od Binance, która zawiera link do logowania, gdzie strona wygląda praktycznie tak samo jak Binance, natomiast po wpisaniu naszych danych do logowania nie zalogujemy się, tylko po prostu przekażemy nasze dostępy do hakerów, co po prostu będzie skutkowało utratą naszych środków, jeżeli nie będziemy mieli włączonej weryfikacji dwuetapowej. Także tutaj jeszcze raz przypominam, że powinna być to podstawa każdego inwestora, czyli zaraz po utworzeniu konta na jakiejkolwiek giełdzie powinniście przejść do zakładki bezpieczeństwo i włączyć weryfikację dwuetapową i kod uwierzytelniający z aplikacji Google Authenticator. Natomiast to oczywiście też nie wszystko. Przestrzegałbym również przed nadmierną inwestycją w różnego rodzaju altcoiny, a także wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka, ponieważ jeżeli zainwestujecie wszystkie środki w jeden projekt, musicie mieć świadomość, że mamy do czynienia z rynkiem technologicznym, no i tutaj zawsze coś może pójść nie tak i wykres waszego projektu, a także co za tym idzie portfela, może wyglądać jak ten na załączonym obrazku. I jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to już wszystko. Mam nadzieję, że po jego obejrzeniu macie świadomość, jakie zagrożenia czyhają na Was na rynku kryptowalut oraz jak przed nimi się zabezpieczyć. A no i jeszcze tak na koniec, wracając do tych ataków phishingowych, no to ja tutaj uczuliłbym na posiadanie jakiegoś oprogramowania antywirusowego i naprawdę może to być jakiś podstawowy, darmowy antywirus, ale na pewno on będzie lepszy niż brak jakiejkolwiek ochrony. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to zachęcam do pozostawienia łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i co? Dzięki, do usłyszenia, cześć!
Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.